Cześć, dzień dobry i witaj na pięćdziesiąt sześć dni przed Twoją maturą z matematyki na poziomie podstawowym i dzisiaj rozwiążemy sobie krótkie równanie maturalne. Ok, przejdźmy do rozwiązania równania. Raz na jakiś czas zdarza się tego typu równanie na maturze i jak do tego należy podejść. Oczywiście, jeżeli mamy sytuację, kiedy tutaj mamy jakieś wymnażanie, tak, bo de facto to jest mnożenie x razy ten nawias, tak, i po drugiej stronie równania równa się zero, tak, no to nie wymnażamy tego, tak, o ile może nie jest jakaś specyficzna sytuacja, tak, natomiast tutaj nie widzę żadnej specyficznej sytuacji, tak, i traktujemy, że i rozwiązaniem jest sytuacja, kiedy tutaj ten jeden czynnik jest równy zero lub ten drugi czynnik jest równy zero, tak, czyli, bo, bo wiesz, że jeżeli albo jeden czynnik, albo drugi jest zerem, no to ten wynik się zeruje, tak, bo mnożenie przez zero daje nam zawsze zero, tak, czyli od razu możemy zapisać, że jednym z rozwiązań to jest x równe zero, tak? Bo jeżeli mamy tutaj zero razy cokolwiek tutaj, tak? No to wyjdzie nam zero, tak? Ok, a teraz, jeżeli ustaliliśmy, że x równe zero jest rozwiązaniem tego równania, to musimy zbadać ten nawias, tak? Który jest powiedzmy jednym z tych dwóch czynników i sprawdzić, kiedy to wyrażenie w nawiasie, tak, jest równe zero, tak? Czyli mamy x kwadrat minus dwa x plus trzy i kiedy się równa zero, czyli de facto rozwiązujemy równanie kwadratowe, tak? Dobra, delta to będzie minus dwa kwadrat minus cztery razy jeden razy trzy, czyli minus dwa do kwadratu, no to będzie cztery, minus cztery razy jeden razy trzy, dwanaście, czyli to będzie minus osiem, czyli delta mniejsza od zera. Ok, a co to znaczy? Jeżeli delta jest mniejsza od zera, tak, to nie ma rozwiązań, tak, takie równanie kwadratowe, tak, czyli tutaj widzimy, że jest współczynnik przy x dodatni, tak, w domyśle jest jeden, czyli plus minus, jak mamy tutaj jakąś oś x-ów, no to ta parabola będzie jakoś tak szła i nigdy tutaj nie spotka się, nie osiągnie tutaj wartości zero, tak, czyli tutaj możemy napisać, że to jest brak rozwiązań i de facto jedynym rozwiązaniem tego równania, tak, jest x równa się zero, tak? Czyli podsumowując, jedynym rozwiązaniem tego równania jest x równe zero. Ok, dzięki za ten odcinek i widzimy się w kolejnym jutro. Cześć!